Pusz klapę. Dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa. Jesteśmy na zlocie w Łebie. Pozwól tu na chwilę, kolego.
Witam serdecznie, witam, witam.
Pomorska Telewizja Narodowa to jest główny organizator, główny sprawca całego zamieszania.
Tak.
Może się przedstaw naszym widzom.
<laughs> Marcin Easy Rider, pozdrawiam serdecznie.
Kudłaty ksywa, ale kudłaty już nie jesteś.
Kudłaty już nie, teraz już jestem Easy Rider. Na YouTubach też się udziela, musisz kiedyś właśnie, o, musimy zrobić jakiś program rozrywkowo ten, śniadaniowo, obiadowo, kolacyjny.
No to wiesz, no tak, będzie. Bez motoru?
Bez.
Będziemy jedli.
O.
Komara miałeś.
Komara, komara.
Komary latają. No i jak powiesz, komary się nie zjadły tutaj?
Nie zjadł, ale super, super, fajnie. Fajnie, że przyjechałeś.
No bo wiesz, trochę...
Powiem ci, że taki urok, wiesz, jak ty jesteś, to jest, kurczę, no czuć już, czuć Łebę.
Nie no, to już ja jestem na każdym zlocie, przecież wiesz, że ja tu ślub nawet ze swoją panią brałem, nie, wiesz, to byłeś na ślubie, nie?
Tak. Pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Byłeś pamiętny dzień 16, to już będzie rocznica, czwarta rocznica już.
Byłem, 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 oczywiście. Do dzisiaj pamiętam.
A ty ile jesteś po ślubie już?
Kurczę, nie wiem, rok?
Nie pamiętasz? Przyznaj się, cholero! A dzieci?
To żona, wiesz, żona zawsze pamięta, żona pamięta.
Żona na pamięta, one zawsze pamiętają. A powiedz, ile dzieci już zrobiłeś?
Trójkę.
Trójkę. To ty, a produkujesz dalej? Bo 800 plus w przyszłym roku.
Nie, nie, już nie, już nie, już nie, już nie.
800 plus!
Czekam na 6000 plus.
Ty się zastanów! A to ty jesteś taki materialista, cholera. To nie zarobiłeś na tym zlocie, że teraz jeszcze chcesz 800 plus, 6000?
Ja muszę, wiesz,
No masz inwestycje.
dużo, koszty duże są własne.
Ale co, już tam te apartamenty masz tam na Hawajach, co kupiłeś.
No jeszcze nie, ale pracuję nad tym.
Pracujesz. No i zaproś tak na następny zlot, bo to wiesz.
Zapraszam, nie wiem jeszcze, gdzie będzie ten zlot i czy będzie, bo jestem na razie zmęczony, ale czy będzie w Łebie, czy będzie w Mielnie, czy będzie, wiesz, lepiej tu chyba, nie?
Ale właśnie, czy będzie tutaj, czy nie? Ale Łeba, nie, Łeba musi być, no co ty, jakie tam Mielno, przestań.
W Łebie, nie?
I słuchaj, jak nie przyjedziesz do Łeby, to ja do Mielna nie pojadę, ty wiesz o tym.
No wiem, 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 wiem.
Musisz to, bo ja w Mielno to tam koło Koszalina.
Czekamy na obwodnicę, no tam za dużo jest kanałów, nie?
Nie, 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 to tu, rozumiesz, ma być zlot, bo tradycyjnie, bo moja żona też już nie chce tu przyjeżdżać, ale ja ją tak ciągle namawiam.
No dobra, dobra, dobra.
No rocznicę ślubu musi przyjechać. No trzymaj się, wszystkiego dobrego, ahoj!
Trzymaj się, fajnie było cię zobaczyć. Ahoj!
Widzicie, no zlot motocyklowy się odbył. No tutaj pokaż te namioty, tu tą pania, tutaj tam jest jeszcze taka pani. Pani ma kawę z rumem czy bez?
Niestety rumu zabrakło.
No to ja się nie dołączam, proszę pani.
Została tylko kawa.
Ale co pani tu ma takie pończochy ładne?
To są tak zwane getry. Wersja limitowana.
Czyli to pani...
Posłuchaj,
Ahoj!
Kalcedonia.
jak robisz stempel?
Chodź, chodź, bo film jest teraz nagrywany. Film jest nagrywany, chodź tutaj do mnie, Zonzo jedna.
Ty zołzo, ty.
No Zonzo, chodź.
Powiem tak, skusił mnie.
No to moja koleżanka jest tak. Cześć, przedstaw się, jak jest, jak masz na imię, no przedstaw.
Dzień dobry, dzień dobry, to jest mój kolega. Ja się chciałam spytać, czy jak on robi stempelek, to później go zmywa, czy nie?
Tak. Nie, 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 to za 3 dni samo zejdzie albo i nie.
Albo i nie.
<laughs> Zależy. Także no przedstaw się, jak masz na imię.
To ja.
Cześć, cześć, Magda mam na imię, a tu jest mój mąż, którego nie widać.
A skąd jesteś? Nie, męża nie pokazujemy. A ona jest...
O, fajny są.
A ty jak masz na imię?
Ty tak tym pistoletem nie wybijaj, bo się dziewczyny boją.
Dziewczyny się nie muszą bać. Ja mam dla dziewczyny mam inny pistolet.
<laughs> No to co, odjeżdżacie już?
No,
Co tam masz?
Ale możemy z kubkiem sobie zrobić zdjęcie.
pomału trzeba się zbierać. O.
No to dobra, jak mi dasz kubek, to będziesz miał zdjęcie.
O ta już da.
Nie, nie.
<laughs>
No, jak to mówią, to nie są tanie rzeczy.
Tak, no słuchaj, zdjęcie ze mną kosztuje, kochana, to nie ma lekko.
No. I vice versa.
No.
I vice versa.
Ja? To ty tutaj kontrybucję powinieneś zapłacić, na moim terenie namiot postawiłeś.
Ale
My tu, kochany, rabujemy, napadamy, gwałcimy od 1627 roku już.
obiecanki cacanki stoi od wczoraj i nic.
Wczoraj były gwałty o 21.
I nic. Tak?
Widocznie się nie napatoczyłaś. Dawaj buzi.
Hej, hej, hej.
Cześć. Ahoj. No to co? No żegnam wszystkich i zapraszam do Łeby. Ja jeszcze zostaję, bo 16 mam rocznicę ślubu i będę tu jeszcze z moją żoną Sylwią. Pokaż się, Sylwia, pożegnaj się. Odwróć kamerę.
Nie.
No odwróć kamerę. No przecież moja żona się nie chce odwrócić. Daj kamerę mi.
Nie.
No ja pójdę namioty filmować teraz. O, to jest moja żona Sylwia. Pozdrów wszystkich. Ahoj. Rocznica ślubu 16 będzie, sierpnia. Tu jeszcze mamy tyle motorów. O, tam widać, oni się tam pakują. No generalnie, proszę Państwa, jak ktoś jest niepewny, czy jest już trzeźwy, no tutaj alkomat czeka na wyjściu, można sobie sprawdzić. Pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy na następny rok. No to jak powiedział Kudłaty, no chciał w Mielnie, ale ja już go chyba przekonałem, że będzie w Łebie. Dziękuję bardzo. Ahoj. Jak tu się wyłącza?